Cześć, tu Mamik. Dzisiaj The Game, ale w wersji EXTREME. Także zapraszam do stołu, zobaczcie, co się zmieniło. Dobra, jesteśmy przy stoiczku, czyli widzicie, że wygląda tak samo jak The Game. Z tą różnicą, że w tej wersji mamy cztery karty specjalne stałe, które będą leżeć i natychmiastowe. Ja już Wam pokazuję, jak to wygląda. Czyli tak. Ta karta, jeśli będzie leżeć, zakazuje nam rozmowy do czasu, kiedy będzie leżeć. Następna karta mówi nam, że jeśli zagramy jedną kartę na jakiś stos, musimy następne też tam zagrywać. Tu blokuje nam zdolność o dziesięć, tak, czyli ta zdolność nie działa. A tu po naszej turze możemy wziąć tylko jedną kartę, czyli musimy zagrać dwie, a jedną tylko dobieramy. Te karty, dopóki leżą na stole, one cały czas są aktywne. Jeśli je zakryjemy, przestają działać. Teraz te karty są natychmiastowe, co tutaj mówi ta strzałeczka oczywiście. Zagrywając tą, oczywiście musimy się zatrzymać. Zagrywając tą, musimy ją zakryć. Na koniec naszej tury ona nie może być, inaczej przegrywamy. I ta nam nakazuje zagrać trzy karty. I to wszystko. Gra wygląda tak samo, tylko z tymi małymi zmiennymi. Dobra, zrobimy jedną kółeczko, dwa z Lidią, <laughs> dokładnie.
E, Lidia?
Yy, kto zaczyna?
Ja.
To zaczynaj. Tak, od dwójki, tam mi zostaw.
Mhm.
Aha, bo tak ułożyłaś teraz, dobra. Czyli ty dwie zagrałaś, to teraz ja sobie tutaj zagram jedną. Drugą zagram tutaj. Trzecią zagram tutaj. A czwartą zagram tutaj. A jeszcze jedną. Dobra, i dobieram cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Tamtą niską mi zostaw.
Mhm. siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć.
No, tu jest ta niska, co mi zostawiłaś.
Mhm.
Zjadę tak i dziewięćdziesiąt trzy.
Pięknie.
No, na razie łatwo idzie, bo nie ma tych siedem tych specjalnych. Ok, widzieliście partyjkę. Gdzieś tam wam wrzucę gameplaya. Sprawdzicie, czy tym razem nam się udało wygrać. E, mały twiścik, można grać z nim, nie trzeba, także w porównaniu do zwykłego The Game'a tu mamy ciut, ciut więcej, dokładnie o siedem kart, e, o siedem zdolności kart, których tam nie ma. Można grać bez nich, czyli można zagrać standardowego The Game'a, tylko że tą wersję ciężej zdobyć niż tamtą. Tamtą będzie wydawał Pandosaurus, także Quick and Easy też będzie wydawał Pandosaurus, ale jeśli wam się uda gdzieś dorwać tą, to ja polecam. Jeśli zagraliście gdzieś The Game'a, ta wersja, mówię, jest ciut lepsza od tamtej. Solo jest bardziej wymagające, bo tutaj mamy te zdolności i tu troszkę, troszkę psują, ale idzie, idzie w to wygrać. Ja, tak jak całą serię The Game polecam. Jeszcze jest jedna gra Face to Face, ale to już nie jest kooperacja. Także na tą chwilę dzięki i do zobaczenia.